Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale Łukasz Stelmach dwa. No i słuchajcie, właśnie, dosłownie, właśnie co wróciłem z kina z seansu nowego Terminatora, Dark Fate, czy też Terminatora Mroczne Przeznaczenie. No i to jest film, który już niestety raczej <laughs> zapowiada się na klapę finansową. Otwarcie miał bardzo słabiutkie, wątpię, czy kolejne tygodnie, kolejne weekendy mu pomogą. I najpewniej będzie to oznaczało, że z serią Terminator się raczej pożegnamy na długi, długi czas. A bardzo szkoda, bo wiele wskazywało na to, nawet przed premierą, jak czytałem sobie recenzje, czy generalnie zapoznawałem się z różnymi opiniami na temat tego filmu od ludzi, którzy już go widzieli, to akurat Dark Fate ponoć wyszedł całkiem nieźle. I generalnie, no niestety zaszkodziło mu to, że poprzednie odsłony były tak słabe i na tym etapie generalnie nikt już się tym, tą marką, tą serią nie interesuje, przez to jak wielokrotnie wychodziliśmy z kina rozczarowani z kolejnych filmów z logo Terminator. No i muszę wam powiedzieć, że no dokładnie tak jest. Dark Fate jest naprawdę porządnym filmem, bardzo solidnym kinem akcji, na którym bawiłem się o wiele lepiej niż myślałem, że będę, który jest, no to jest po prostu kompetentne kino akcji, tak bym to określił w tym momencie, kompetentny, współczesny blockbuster. I gdyby ten film, jestem absolutnie pewien, że gdyby ten film pojawił się zamiast trójki, albo nawet zamiast czwórki, albo nawet zamiast Genisys, gdyby ten film wyszedł zamiast Terminatora Genisys, który był swego czasu reklamowany tym powrotem do korzeni i tak dalej, że znowu mamy ten schemat fabuły, który znamy i tak dalej, ale film wyszedł fatalnie. Gdyby Dark Fate był na tamtym miejscu, myślę, że nie mówilibyśmy o śmierci tej serii. Myślę, że Dark Fate spokojnie by wówczas był na tyle dobry, że nie rozczarowałby większości ludzi, którzy poszli na niego do kina. No a niestety <laughs> wygląda na to, że co z tego, że Dark Fate wypadł ok, jeśli na tym etapie nikt już nawet nie chce się wybrać do kina, nawet nie chce sprawdzić, czy jest dobry, więc, więc się nie, nigdy nie przekona, że jest dobry. Więc ja wam mówię, że słuchajcie, można spokojnie iść do kina. Ten film ma wszystko na swoim miejscu. Przede wszystkim ma bohaterów. I to jest najlepsza rzecz. Oczywiście, no nie, nie zrozummy się źle. Wydaje mi się, że spokojnie można było troszkę więcej miejsca poświęcić tym bohaterom. Moglibyśmy ich troszkę lepiej poznać. Jak, jak sięgam pamięcią do Terminatora dwa czy Terminatora jeden, spędziliśmy naprawdę sporo czasu z Sarą Connor, z Kylem Reese'em w pierwszej części i, i, i jak widzieliśmy, jak jego relacja z Sarą się pogłębia. Później oczywiście z Johnem i, Sar- i Sarą. I to jest, to jest coś, co sprawiało, że naprawdę nam zależało na tych bohaterach, a że tamte filmy kręcił James Cameron, to jednocześnie on potrafił te sceny akcji kręcić tak, że mieliśmy cały czas serce w gardle, bo nie wiedzieliśmy, co się wydarzy z naszymi bohaterami. Niestety Dark Fate ani nie ma tak dobrego reżysera, ani nie ma aż tak, znaczy my nie poznajemy aż tak dobrze tych bohaterów, ale na szczęście do pewnego, do pewnego etapu udało się to zrealizować całkiem nieźle, więc ci bohaterowie mogliby być lepiej pogłębieni, ale nie jest, nie jest najgorzej.
Generalnie wiemy, kim są, wiemy, jakie mają cechy charakteru i przede wszystkim dynamika między nimi naprawdę działa. Mamy naszą em, postać, która przybyła z, przesz- z przyszłości, żeby bronić e, naszej bohaterki, grana przez Mackenzie Davis i ona jest naprawdę bardzo, bardzo okej, ale no wiecie, to jest taka postać, która nie za bardzo ma jakiś konkretny charakter. No jest, jest żołnierką, więc jest, wiecie, skupiona na celu, taka bardzo do rzeczy i tak dalej, ale brakuje tam troszkę głębi mimo wszystko. Um, ale, ale to jest naprawdę fajna bohaterka i myślę, że Mackenzie Davis ma przed sobą świetną karierę w Hollywood. Nawet w kinie akcji wydaje mi się, że, że w, te, w takim charakterze wypadła, wypadła naprawdę fantastycznie. E, bohaterka, które, którą Grace, czyli, czyli ta postać grana przez Mackenzie Davis broni, nazywa się Dani i nie pamiętam, jak aktorka ją gra, ale też jest naprawdę bardzo okej. E, troszkę jej postać została tak, wiecie, topornie ulepiona. No właśnie, o to chodzi. <laughs> Jakby poświęcić jej więcej czasu, było miejsce na zniuansowanie trochę tej bohaterki. A że nie było czasu, to trzeba było tak bardzo topornie i kawa na ławę wyłożyć, kim ona jest, jaka jest, jakie ma cechy i dlaczego jest ważna. Więc tak, żeby nikt czasem nie miał żadnych wątpliwości. Więc um, okej, ale sp- sprawdza się, powiedzmy, zdaje to egzamin. Sarah Connor, świetna. Linda Hamilton jest cudowna. Od razu przy, przy, przywiało mi to na myśl e, um, Jamie Lee Curtis z Halloween, e, w, tego ostatniego, która, która tam grała oczywiście po latach Laurie Strode. Pokazano nam, jak, jak te wydarzenia z, poprzednich, z poprzedniego, pierwszego kultowego filmu wpłynęły na nią. No i tutaj mam podobną sytuację i też no to była świetna decyzja, bo moim zdaniem ta postać ewidentnie ciągnie ten film, ona nadaje mu najwięcej dynamiki, ona mu nadaje najwięcej charakteru. Widać, że Linda Hamilton świetnie zna tę postać, wie, kim ma być Sarah Connor i, i, i to jest naprawdę świetna rola. Bardzo mi się podobało to i bardzo mi się podobała jej dynamika ze wszystkimi postaciami dookoła, a najbardziej właśnie z bohaterką Mackenzie Davis, no i z bohaterem Arnolda Schwarzeneggera. Z tą postacią wiąże się, wiążą się najciekawsze rzeczy moim zdaniem w tym filmie, parę ciekawych pomysłów, które aż tak prosiłoby się, żeby rozwinąć troszkę bardziej, żeby trochę więcej pomówić o tym, co się wiąże z tą jego postacią, ale nie chcę wam też spoilować tutaj, więc może, może, może nagram jeszcze jakiś materiał o tym, już tak spoilerowo. No zobaczymy, dajcie znać, czy chcecie. W każdym razie, to jest bardzo fajna postać, świetnie zagrana, jego relacja właśnie z Sarah Connor, super. Jeśli pamiętacie, jak wypadł Arnold, czy raczej postać Arnolda Schwarzeneggera w Terminatorze Genisys, no to spokojnie, to nie, w tym momencie, w tym filmie to już nie jest tak desperackie. Um, nie mamy aż tylu odwołań, odniesień, żartów, aluzji do klasyków, co tam. Dużo oszczędniej Tim Miller tutaj poszedł i dzięki po prostu niebiosom, bo, bo no nie ma poczucia cringe'u tak jaki był przy Genisys. Za każdym razem, kiedy Arnold robił coś charakterystycznego dla T osiemset z, nie wiem, z poprzednich filmów.
No, ale to, to gra moim zdaniem. Natomiast cała reszta jest po prostu okej. Kurczę, no sceny akcji bywają naprawdę super. Ta z pierwszego aktu, która na, wiecie, na autostradzie, a wcześniej w fabryce samochodów chyba. Super, naprawdę bardzo fajnie się to oglądało. E, bardzo tak, kurczę, żywo to jest nakręcone. Czuć w tym energię. Natomiast jest parę scen akcji, które no, były już troszkę przegięte i przekombinowane, i przez to robiły się męczące. Jest gdzieś tak pod koniec drugiego aktu albo na początku trzeciego, już w sumie nie wiem, jak to umiejscowić. Jest scena, gdzie nasi bohaterowie, słuchajcie, spadają płonącym samolotem na ziemię i nie dość, że mają to na głowie, nie dość, że im tu wszystko wybucha i płonie, a jednocześnie muszą myśleć jeszcze, jak tu się z tego uratować, to jeszcze goni ich zły Terminator, który jeszcze jednocześnie, wiecie, ma te wszystkie swoje supermoce. I, i ja tak to oglądam i nie wiem, gdzie kto jest, bo wszystko lata po tym ekranie, po prostu kamera wszędzie, jest absolutnie wszędzie. I sobie myślę, kurna, mi by naprawdę wystarczył zwykły pościg na autostradzie. I ja naprawdę nie potrzebuję, żeby każdy kolejny film przeskakiwał rekina w tym względzie. Ja bym chciał, żeby generalnie twórcy się nauczyli tego, że czasami mniej znaczy więcej i, i naprawdę nie ma co przesadzać. To wiecie, nie każdy film musi być szybkim i wściekłymi. Jakby w tamtej serii to jest tradycja, że, że musi być coraz dziwniej, coraz bardziej absurdalnie, ale to naprawdę nie musi przechodzić na wszystkie filmy. To nie, nie każdy film musi być Mission Impossible czy, czy coś. Ehm, więc, więc to mi troszkę przeszkadzało i to też się trochę tyczy właśnie tego naszego złego Terminatora, modelu Rev dziewięć. Gra go Gabriel Luna i on sprawdza się naprawdę bardzo fajnie. Kiedy on jest po prostu sobą, to ten Terminator wypada najlepiej, bo jest, no wtedy jest naprawdę niepokojący, może w ten sposób. Natomiast no, w momencie, kiedy robi te swoje super triki, wiecie, potrafi się rozdwajać czy coś, to C G I, no kurczę, i widzisz, widzisz, że tego typa tam nie ma, że po prostu oglądasz ten efekt specjalny i widzisz po prostu, jak z każdym kolejnym filmem twórcy muszą kombinować, jak tu dać jeszcze większe zagrożenie i jeszcze większe zagrożenie, i jeszcze większe zagrożenie, a przez to jednocześnie nasi bohaterowie pokonują po prostu coraz bardziej absurdalne zagrożenia i, i po prostu to napięcie w którymś momencie znika przez to. Szczególnie, że no widzisz ten efekt specjalny i widzisz, jak on po prostu musi używać wszystkich możliwych trików, żeby sobie poradzić z grupką ludzi. Tak samo jak z tymi scenami akcji. Nie rozumiem, dlaczego w każdym kolejnym filmie ta scena akcji musi być większa. Tak samo nie rozumiem, dlaczego te Terminatory muszą być, te, te złe Terminatory muszą być coraz bardziej po prostu przegięte. Ja rozumiem, że żeby było ciekawiej, przydałby mu się jakiś ciekawy gimmick, ale wydaje mi się, że na przykład możliwość przez niego, nie wiem, pobierania informacji z całego świata nagle, po prostu, wiecie, w mgnieniu oka, że, że, że ma, jest cały czas podpięty na przykład do, do, do ciągu informacji. To myślę, żeby było dużo ciekawsze i, i jednocześnie cięższe, stawałoby się cięższym zadaniem dla naszych bohaterów, żeby uciekać przed tym Terminatorem, niż to, że on potrafi się morfować i po prostu robić rzeczy z rzeczy i, i regenerować i tak dalej. No, już widzieliśmy to w Terminatorze dwójce, daj, dajmy spokój. To już ten pomysł na Terminatrix z e, Terminatora trzy był dużo, dużo lepszy, ciekawszy, bo chociaż nie był kolejnym Terminatorem z nanomaszyn.
To, to, już, to już jest naprawdę nudne. No, ale ponarzekałem sobie, ale wciąż sceny akcji generalnie są okej, główny zły Terminator jest okej. E, przyciąłbym ten film. Ta, ta cała scena z tym lataniem samolotem, spadaniem samolotem jest moim zdaniem niepotrzebna. Szczególnie, że potem finał moim zdaniem jest naprawdę okej i sporo emocji, jest ładnie, ładnie wyreżyserowany i tak dalej. E, ale ten film jest po prostu za długi. Jest troszkę przedo-, przedobrzono tutaj najzwyczajniej w świecie, więc paradoksalnie wydaje mi się, że ten film byłby wie-, o wiele lepszy, gdyby był mniejszy i, i troszkę bardziej kameralny jednak. Nie, że zupełnie kameralny, ja rozumiem, że tutaj musi być blockbuster, ale gdyby było mi-, troszkę mniej rzeczy, wydaje mi się, że to by nie zaszkodziło, wręcz pomogłoby temu filmowi. Jest to, jest to spoko, naprawdę efektowne kino akcji. Jeśli, jeśli taka fabuła, <laughs> że ludzie uciekają przed rob-, złym robotem, was interesuje, to myślę, że nie znajdzie się w tym filmie nic, co was tutaj specjalnie by rozczarowało. Jest odpowiednio dużo humoru, ale nie, nie, bez, ale <laughs> nie do przesady. Jest, jest troszkę serca, jest, jest przede wszystkim chemia między postaciami, to jest myślę, że najważniejsze. Generalnie to wszystko gra, po prostu wszystko tutaj do siebie pasuje, wszystko do siebie gra, ale tak jak wspomniałem, po prostu z wieloma elementami przedobrzono i, i no nie znano umiaru. Coś, co myślę, że znał James Cameron, a, a tutaj troszkę się to nie udało. W ogóle mam wrażenie, że dobrze by Terminatorowi zrobiło, jeśli, jeśli ta marka nie miałaby zostać pogrzebana, to powrót do korzeni po prostu. No bo wiadomo, że Terminator dwa to jest wielkie, efektowne kino, no wzorzec w zasadzie tego, jak robić dobre kino akcji, ale kurczę, no jedynka była małym, kameralnym, no slasherem w zasadzie, no miała tą strukturę slashera po prostu. Ehm, bo wiecie, nie była droga, była, była małym, prostym filmem. Wydaje mi się, że to jest dobra droga, żeby wrócić do korzeni, żeby trafić jakiś filmowiec, który po prostu będzie miał pomysł na to, jak wziąć jakiś element z tego, powiedzmy, całego mitu Terminatora i, i zrobić wokół niego ciekawy film, e, który nie będzie próbował robić trzydziestu różnych rzeczy naraz, jak ostatnie filmy, i Dark Fate trochę też próbuje, który nie będzie próbował być absolutnie wszystkim i dla wszystkich, tylko no, będzie chciał powiedzieć swoją historię. Mam nadzieję, że tak to się wydarzy, zresztą wielu innym markom też by pomogło mimo wszystko zmniejszenie budżetów, zmniejszenie tych produkcji i no nie liczenie, że te filmy będą dla wszystkich. To nie jest tak, że dzisiaj wszyscy będą po prostu chcieli zobaczyć Terminatora, no bo tak nie jest. Ale ja bym chętnie zobaczył więcej tego typu, więcej filmów w tym uniwersum i nawet więcej takich filmów jak Dark Fate, tylko z troszkę z umiarem i, i wydaje mi się, że, że byłoby okej. Tym niemniej, słuchajcie, no ja z czystym sumieniem zapraszam was do kina. Jeśli lubicie kino akcji, lubicie blockbustery, to myślę, że się nie zawiedziecie. Tak jak mówiłem, bawiłem się na tym o wiele lepiej niż myślałem, że się będę bawił. A jest w tym filmie naprawdę sporo fajnych pomysłów, szczególnie wokół właśnie postaci Arnolda, o których jeszcze bym chętnie pogadał. I jest w tym filmie też sporo, a jeszcze a propos, jeszcze jedna mała dygresja a propos tego, że umiar by się tu przydał. Jest w tym filmie naprawdę parę scen, które myślę, żeby znacznie lepiej grały, gdyby można było im poświęcić troszkę więcej miejsca I, i, a, a nie uciekać od razu, wiecie, do akcji i wybuchów, bo ta akcja i wybuchy są naprawdę okej tutaj, naprawdę <laughs> dobrze to zostało zrobione, ale to nam nie zastąpi najzwyczajniej w świecie, wiecie, czasu, który czasami, który czasami jest potrzebny do tego, żeby zbudować scenę. Jest w tym momencie, jest na początku filmu scena, gdzie naszą główną bohaterkę w pracy odwiedza jej ojciec, który tak naprawdę nie jest jej ojcem, tylko jest złym Terminatorem, ale o tym wiemy tylko my. I kurczę, gdyby to dobrze podbudować, to to jest naprawdę przerażająca sytuacja, gdzie nasza bohaterka niczego się nie spodziewa, wiecie, widzi ojca i wszystko wydaje się okej, a my wiemy, że to jest Terminator, który przyszedł ją zabić. Kurczę, no myślę, że napięcie tutaj by po prostu sięgało zenitu, gdyby to odpowiednio podbudować, gdyby poświęcić trochę czasu na tę scenę, lepiej zarysować relację bohaterki z jej ojcem, ale nie było czasu, bo akcja i napierdalanie się po, po twarzach. No, ale podkreślam, napierdalanie się po twarzach też jest w tym filmie okej, więc no cóż, co zrobić? No, ale tak jak, tak jak mówię, nie jest najgorzej, solidne kino, lepiej się na tym bawiłem niż na, nie wiem, Hobbs and Shaw czy, czy czymś takim. Więc e, tyle ode mnie, dajcie znać w komentarzach, jak wam się film podobał, czy chcecie jeszcze o tym Terminatorze pogadać, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.